Niezwykłą częstotliwością spotykamy się ostatnio na konferencjach prasowych, ale to pokazuje, że to jest też jakiś nowy okres w życiu teatru, że wiele rzeczy tu się dzieje, oprócz tych spraw technicznych, to dzieją się rzeczy, które są clue życia każdego teatru, czyli to, co stanowi jego wartość i siłę artystyczną. I stąd tutaj obecność w teatrze pana Marcina Hycnara, który od 1 czerwca został dyrektorem artystycznym tego teatru. Oczywiście plotki na mieście i jakieś tam wiadomości do Państwa się przedostały, więc tam część informacji było wcześniej publikowane, ale skrzętnie Marcin też pracował nad repertuarem na kolejny sezon i stąd go dzisiaj Państwu przedstawi. Dodatkowo jego zasługą też jest ostatnia premiera Muminków, bo pomysł i na tytuł, i na panią reżyser, którą zaprosił do współpracy, więc to też jest już dzieło pana Marcina Hycnara. A znajdujemy się też w takim anturażu tutaj, jak zastanawiałem się, jak Państwu umilić zdjęcia i obraz, to pokazujemy tutaj historię, że to nie jest też przypadek, że Marcin Hycnar jest dzisiaj z nami w Tarnowie, ponieważ był tutaj już od 1994 roku. Bo za nami jest oryginalny plakat wyciągnięty z Małego Księcia, kiedy tutaj w konkursie na rolę został wybrany przez Cezarego Domagałę i zaproszony do grania w spektaklu. Potem była także Antygona w 2002 roku, a tu mamy już komunikat sprzed kilku dni, kiedy Marcin jako dyrektor artystyczny i reżyser przystępuje do pierwszej swojej realizacji scenicznej na deskach naszego teatru, bo wczoraj zaczęły się próby, także oddaję głos Marcinowi i opowie dokładniej Państwu o tym wszystkim.
Dzień dobry Państwu. Mam nadzieję, że będziemy się teraz spotykać jak najczęściej. Dziękuję za liczne przybycie. To nasze takie spotkanie wstępne właściwie na koniec sezonu, ale zarazem dotyczące tego, co nas czeka w przyszłości. Jak dyrektor naczelny powiedział, za nami Lato Muminków w reżyserii Barbary Wiśniewskiej. Wczoraj rozpoczęliśmy próby do prapremierowego wystawienia nowej sztuki Martina McDonagha Porachunki z katem w mojej reżyserii. Jak mówię, sztuka dotąd w Polsce nie wystawiana, świeżo przetłumaczona. Udało nam się zapewnić sobie prawo do prapremiery polskiej. Sztuka, która wiele nagród w zeszłym roku i 2 lata temu zdobyła w Anglii. Taki mój sentyment do McDonagha, bo pisałem o nim pracę magisterską na Wydziale Reżyserii, grałem w jednej z jego sztuk, reżyserowałem sztukę Agnieszkę Glińską i na początek pomyślałem sobie, że dobrze byłoby, żeby dyrektor artystyczny spotkał się z jak najliczniejszą częścią zespołu.
I przedstawił się też publiczności. A więc Czarna komedia Martina McDonagha na otwarcie festiwalu Komedii Italia, 15 września premiera. A kolejne plany repertuarowe wynikają z takiego mojego myślenia o teatrze w Tarnowie, powiedziałbym eklektycznego, to znaczy zdaję sobie sprawę, że to jest jeden teatr w mieście i że on ma swoje prawa i obowiązki zarazem. Z drugiej strony myślę, że tylko różnorodność jest twórcza i w związku z tym ten kolejny sezon, jak i w ogóle mój pomysł na teatr w Tarnowie jest taką właśnie mieszanką, ponieważ chciałbym, żeby każdy z mieszkańców miasta znalazł w tym teatrze coś dla siebie. Stąd po McDonachu kolejną premierą na dużej scenie będzie <clears throat> Poskromienie Złośnicy Williama Shakespeare'a z premierą w wieczór sylwestrowy, a więc na przełomie 2017 i 2018 roku. Anna Gryszkówna wyreżyseruje na dużej scenie Poskromienie Złośnicy, bo tak się szczęśliwie, myślę, wydarzyło, że ten nasz najbliższy sezon upłynie pod hasłem Kobiety o kobietach i przyjadą do Tarnowa właściwie same reżyserki, które przyjrzą się roli kobiety na przestrzeni lat w sztuce i w życiu, w aspekcie politycznym, społecznym, obyczajowym, emancypacji kobiet i wezmą też na warsztat te najbardziej znane z literatury postaci kobiece, najwybitniejsze role, jakie dla aktorek stworzono. Myślę, że w dramaturgii światowej to właśnie Kasia z Poskromienia Złośnicy jest taką postacią, jedną z takich postaci, a drugą zapewne jest Balladyna Juliusza Słowackiego, do której to sztuki podejdzie Bożena Suchocka w okolicach Międzynarodowego Dnia Teatru 25 marca, również na dużej scenie premiera Balladyny. Bożena Suchocka, Jan Kozikowski, scenografia. Kolejną prapremierą polską będzie realizacja na małej scenie, którą przygotuje Anna Wieczór-Bluszcz, reżyserka filmowa, teatralna, radiowa również, z wykształcenia także aktorka, a do Tarnowa zgodziła się przyjąć zaproszenie, by zrealizować u nas coś, co mi chodziło po głowie i było moim marzeniem. Cieszę się, że jesteśmy na dobrej drodze, żeby je zrealizować. To znaczy wystawienie scenariusza filmowego pani Lynn Shelton pod tytułem Siostra twojej siostry, który to film kilka lat temu był wyświetlany także na ekranach polskich kin, ale wydaje mi się, że historia jest bardzo wzruszająca, dowcipna, Niebanalna, ważka, a z drugiej strony sam scenariusz jest bardzo teatralny, to znaczy jeżeli chodzi o konwencję, to jest jakaś taka tkanka mocno do aktorskiego dłubania i reżyserskiej pomysłu na inscenizację i Ania zgodziła się to zaproszenie przyjąć, w związku z czym w końcówce kwietnia na małej scenie trzyosobowa sztuka Siostra Twojej siostry. Następnie, jak co roku na Dzień Dziecka będziemy realizować bajkę, tym razem padło na Akademię Pana Kleksa Jana Brzechwy. To mój pomysł, bo z sentymentem wspominam tam ten, no, przede wszystkim film, bo wcześniej oczywiście książka, ale film wszedł do naszej zbiorowej świadomości, myślę, dosyć mocno. I w związku z tym zaprosiłem Darię Kopiec, studentkę Wydziału Reżyserii Warszawskiej Akademii Teatralnej, która wcześniej skończyła Wydział Operatorski Łódzkiej Szkoły Filmowej i ma dosyć duże osiągnięcia, jeżeli chodzi o filmy animowane i udział w festiwalach i konkursach na całym świecie właściwie. I Darię zaraziłem tym pomysłem na magiczną Akademię Pana Kleksa i myślę, że ona ze swoimi umiejętnościami, warsztatem i odwagą w używaniu multimediów w teatrze opowie tę historię Ambrożego Kleksa na nowo i z przytupem. Więc dla dzieci 1 czerwca pokaz przedpremierowy, 3 oficjalna premiera Akademii Pana Kleksa i ostatnią premierą sezonu, który zaplanowaliśmy, będzie autorski spektakl Agaty Biziuk pod tytułem Heroiny. To taki pomysł, który Agata specjalnie dla naszego teatru będzie pisać tę sztukę, który będzie realizować na scenie Underground w czteroosobowym składzie aktorskim. Rzecz jest w pewnym sensie eksperymentem, ponieważ Agata zamierza przyjrzeć się najbardziej znanym postaciom kobiecym w historii naszego kraju i spojrzeć na nie pod zupełnie innym kątem, to znaczy zwrócić uwagę na te aspekty ich życia, które nie zawsze wychodzą na pierwszy plan, nie są podkreślane w takiej, powiedzmy, w głównym nurcie obowiązującej recepcji historii. I Agata Biziuk będzie się starała zwrócić uwagę, że kobiety w dziejach tego kraju miały realny wpływ na jego politykę, przemiany, wydarzenia, a nie często o tym mówimy, nie zawsze o tym pamiętamy. Więc to autorskie przedstawienie Agaty Biziuk będzie ostatnią premierą sezonu 2017-18. Plan jest ambitny, bo mamy 6 spektakli, prawdopodobnie być może coś jeszcze na scenie inicjatyw aktorskich powstanie. To duże wyzwanie, bo na dużej scenie 4 tytuły, liczne obsady, 3 prapremiery, co też wymaga od nas dodatkowych starań, jeżeli chodzi o prawa i załatwianie rzeczy organizacyjnie. No jestem pełen nadziei, zapału i chęci, żeby Żeby w Tarnowie jeszcze więcej ludzi chodziło do teatru, a mam taką intuicję i nadzieję, że plan, który założyłem, sprawia, że każdy znajdzie w tych propozycjach coś dla siebie. Korzystając z okazji, chciałbym Państwu jeszcze przedstawić panią Agatę Zdziebłowską, nowego kierownika literackiego naszego teatru i moją asystentkę przy najnowszej produkcji, czyli przy Porachunkach z katem McDonagha. Dziękuję, właściwie tyle miałem, jeżeli chodzi o oficjalne, tak?
Jeszcze może o zespole aktorskim.
A tak, tak. Ponieważ zespół aktorski, jak wiadomo, w Tarnowie jest niewielki, niemniej jednak udało nam się pozyskać i dzięki przychylności dyrekcji naczelnej ściągnąć do nas nowe twarze. Na dzień dzisiejszy zgodziły się z nami zostać dłużej pani Katarzyna Pośpiech, która miała już okazję przedstawić się tarnowskim widzom w roli Małej Mi w Muminkach, zresztą brawurowej roli Małej Mi, co podkreślają wszyscy chłopcy i część dziewczynek z widowni. <clears throat> Więc Kasia Pośpiech, mam nadzieję, że zostanie z nami na dłużej, tak się namawiamy. I drugą osobą jest Ewa Jakubowicz, która rozpoczęła próby do sztuki McDonacha w mojej reżyserii. I Ewa również będzie się pojawiać u nas częściej. To na razie takie ruchy w zespole, o których mogę mówić. Gościnnie przy Muminkach pojawiła się także pani Marta Dylewska, za co jestem jej ogromnie wdzięczny, bo ratowała nas. No, zespół mamy nieliczny i to zawsze duży kłopot, jeśli z jakichś powodów ktoś wypadnie z układanki, to trudno tę dziurę załatać, ale radzimy sobie i cieszę się, że Kasia i Ewa będą nas wspierać w tym nowym sezonie.